On w swoim ciele zaniósł grzech na krzyż. Jego sińcami zostaliście uleczeni. Dopiero gdy nasze sieci będą puste, a my upadniemy najniżej jak się da i staniemy się puści, wtedy On wypełni nas swoją mocą. Mocą Jego Królestwa.
Jutro na tej pięknej sali będzie kontynuował to, co rozpoczął już dzisiaj.
Zaplanowane, zrobione i naprawdę super.
Wierzymy, że to będzie szczególny czas Bożego objawienia, Bożego ognia w tym miejscu.
Strefa Zero, wolontariusze, najcenniejszy skarb każdej konferencji.
Słyszałeś, Marek? Najcenniejszy skarb.
Pozdrawiamy.
Wspaniali ludzie, wspaniała atmosfera, przepyszna kawa. W ogóle no, Duch Święty w powietrzu. No nie wiem, czego chcieć więcej.
Jest naprawdę bardzo dobrze, polecam każdemu, żeby przyjechać, doświadczyć, spotkać się z Panem.
Tegoroczna Strefa Zero była niesamowita, z roku na rok jest coraz lepiej, także nie może być takiej sytuacji, że w przyszłym roku cię zabraknie. Zapraszam bardzo serdecznie na następną Strefę Zero.